Proszę pana, czy jest szansa na e, reformę e, Komisji Europejskiej, reformę zmniejszającą e, ilość etatów? Ja myślę, że to jest konieczne i nieodzowne, bo ona jest bardzo rozbudowana, ale też mam świadomość, że każdy kraj zabiega, aby była reprezentacja jak najlepszych i jak największej ilości ich urzędników, którzy potem no, siłą rzeczy też zabiegają o te rozwiązania w skali europejskiej, ale też są, myślę, dobrym tutaj kontaktem dla, e, dla krajów, z których pochodzą. E, Więc z tego poziomu myślę, że to będzie trochę trwało, ale wydaje mi się, że też taka opinia społeczna naciska, aby zreformować, aby zmniejszyć, no już nie mówiąc, wie pan, o tej jednej siedzibie. Dzisiaj Parlament Europejski ma trzy siedziby, czy jest taka potrzeba w tych trudnych czasach? Nie, no ale to musiałyby wszystkie znowu kraje jednym głosem zgodzić się, na przykład, że nie jeździmy do Strasburga raz na miesiąc z tysiącami ton papieru, tysiącami osób. Nie jest proste, nie jest łatwe, ale trzeba próbować. Trzymam kciuki za tą obietnicę pani Ursuli, Ursuli von der Leyen.